Ja uważam, że formułą właściwą i już dawno temu odnalezioną jest formuła socjaldemokratyczna. Socjaldemokracja w moim odczuciu spełniła swoje zadanie szczególnie dobrze i do jakiegoś stopnia ona jest jak powietrze, którym oddychamy. To znaczy nawet sobie nie zdajemy sprawy, ile rzeczy było niemożliwych przed tym, jak socjaldemokracja, jak socjaldemokracja powstała i zaczęła rządzić. I ile trzeba było walki i czasem przelanej krwi, żeby zdobyć takie rzeczy jak ośmiogodzinny dzień pracy, jak to, że każdy człowiek ma jeden głos, jak podstawowe uprawnienia e, socjalne, takie jak renty, emerytury. To wszystko nie spadło z nieba, ani to wszystko nie było przedmiotem szerokiego konsensu od prawa do lewa. To było coś, o co trzeba było walczyć, a jednocześnie socjaldemokracja pozwala zachować cały dorobek demokracji liberalnej. To jest bardzo częste nieporozumienie, że jeśli ktoś krytykuje liberalizm z pozycji lewicowych, no to niektórzy wyczytują z tego, że jest antyliberalny, że chciałby na przykład ograniczać wolność słowa, wolność wyznania, wolność prasy, wolność do prowadzenia działalności gospodarczej i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem absolutnie żaden tego rodzaju problem nie występuje w krajach, w których nawet socjaldemokraci mieli przyjemność rządzić lat czterdzieści z rzędu, jak to było w Szwecji. Socjaldemokracja jest po prostu kolejnym krokiem w moich oczach w rozwoju demokracji liberalnej. Ona po prostu mówi, trzeba przejść od demokracji liberalnej do demokracji społecznej, ponieważ demokracja społeczna dotrzymuje tego, co demokracja liberalna jedynie obiecuje. Możemy sobie zapisać w konstytucji cały szereg formalnych praw. Możemy powiedzieć, każdy ma prawo do mieszkania. Ale jeżeli nie będziemy korygować mechanizmu rynkowego, żeby uczynić to rzeczywistością, to to prawo pozostanie na papierze. Możemy powiedzieć, każdy ma prawo do opieki zdrowotnej, ale jak nie stworzymy służby zdrowia, idąc wzorem tego, co po drugiej wojnie światowej zaczęli Anglicy, a, a po nich zaczęli kopiować wszyscy do stworzenia Narodowej Służby Zdrowia, to to prawo pozostanie tylko na papierze. Możemy powiedzieć, że ludzie mogą dowolnie rozwijać swój talent, umiejętności i tak dalej, ale jeśli nie stworzymy do tego podstaw poprzez odpowiedni system szkolnictwa, to to wszystko pozostanie na papierze. W związku z powyższym e, chcę urzeczywistniać ideał demokracji społecznej.